Cześć. Znowu piąta rano. Mamy już listopad, zrobiło się trochę zimniej. Aczkolwiek dzisiejszy dzień ma być troszeczkę cieplejszy, dlatego wybieramy się po raz kolejny na brzany. Naszym celem znowu są brzany. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Słyszałem, że znowu zaczęły brać. Może nie tak dobrze jak, jak do tej pory, ale jakieś tam wpadają, więc trzeba jeszcze w tym roku spróbować. Jedyne, o co się obawiam, to właściwie dwie rzeczy, których się obawiam. Jedna, że może w związku z tym, że ma być ładna pogoda, to może być dużo ludzi i może być problem z znalezieniem miejsca. A druga rzecz to, to wiatr, bo ma być dzisiaj około pięciu metrów na sekundę, w tym jeszcze mają być porywy, więc może nie być do końca tak przyjemnie, no ale jak będą ryby, to na pewno będzie przyjemnie. Więc do boju i atakujemy.
Też tak.
Ja to ją, ja ją prowadzę. Tam jest. Tam.
O,
Tu jest, tu jest.
ładnie płetwę postawił.
Piękny.
A ty? Czy, czy drugie branie?
Na patelnię. To nie, to ja. Ja sobie zobaczę.
Rzucił tylko robaki, to
Nic się nie dzieje na jeden, na, na, na feedera, więc zarzucamy na bombkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jakiś szczupły się skusi.
I jeszcze z cyklu smutny realizm polskiego wędkarstwa. Tak wygląda miejsce, które opanowali mięsiarze. Nie pozdrawiamy. No i niestety, jak brania nie było, tak nie ma. Ani na żywca, ani na feedera. Także chyba czas się zawijać i jedziemy do domu. No i co? Na dzisiaj kończymy. Wynik to jedno branie i jeden jaź. czterdzieści trzy. Na żywca nie było nic, potem na feedera też nawet żadnego wskazania. Chyba czas odłożyć grube feedery na półkę i zająć się, zająć się drapieżnikami, a potem płoteczkami zimą już. Pozdrawiam. Cześć.